Wstaję. Co zrobiłeś?
Do, do łóżeczka dziś teraz, tak?
Dzień dobry, witam się dzisiaj z Wami w kolejnym vlogu. Dzisiaj film, który będzie zatytułowany filmem urodzinowym. Urodziny moje są dopiero w poniedziałek, dzisiaj mamy piątek, ale będzie to taki vlog z kilku dni, jakiś zlepek, wiem, że takie lubicie, także dzisiaj zaczynamy. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Dzisiaj zaczynamy dzień od śniadanka na mieście, właśnie wychodzimy, a Aleks poszedł z dziadkiem na spacer, więc jedziemy sami, co się rzadko zdarza. Dziwnie tak bez Aleksa, co? Ja się, ja się czuję, jakbym zapomniała czegoś.
Przyjemnie.
Muszę Wam to pokazać, bo tak jak Wam mówiłam, od września zaczynam już kupować ubranka dla małej i tak właśnie się stało. Zrobiłam pierwsze swoje zamówienie i zrobiłam je w sklepie C and A i e, powiem Wam szczerze, że skusiła mnie reklama na, chyba na Facebooku albo na Instagramie. Gdzieś mi się pojawiły ciuszki i nie wiedziałam, że mają takie piękne ubranka w C and A. Naprawdę, takich wzorów nie widziałam nigdzie, więc stwierdziłam, że kupię i zobaczymy jak z jakością. Także zaraz otworzę i zobaczę, jaki to jest materiał. I mam też dwie rzeczy z H and M-u. To już Wam wszystko pokazuję, tylko może powyciągam z tych folii. Mam już wszystko wyciągnięte i tak dotykając, myślę, że naprawdę spoko jakość. Zobaczymy jak też po praniu. I wzięłam takie pajacyki w rozmiarze chyba wszystko, a nie, jedne brałam chyba pięćdziesiąt sześć, a niektóre brałam sześćdziesiąt dwa. To jest akurat pięćdziesiąt sześć, takie zimowe ubranko, no bo malutka rodzi się w zimie. E, papcie.
Dwie czapki, takie malutkie. E, tutaj coś takiego, to jest niby pięćdziesiąt sześć, ale wydaje mi się jakieś takie duże. Jak pamiętam, jak Aleks się urodził, przecież był taki maleńki. Tutaj taki bodziak. O Jezu, jakie to jest wszystko piękne. Nie mogę się napatrzeć. Zobaczcie, czy to nie jest cute. I tutaj jeszcze mamy z H and M-u zamówienie. Takie zestawy dwa. One są w rozmiarze też pięćdziesiąt sześć, ale też mi się wydaje to duże. Zobaczcie, jakie kolorki. Wszystko właśnie w takich bieli, beżach i pudrowym różu. Śliczne są te ubranka. Na razie to wkładam z metkami, a bliżej oczywiście terminu będę sobie to wszystko prała, ale to jeszcze nie ta pora. Wreszcie wszystko pięknie schnie na słońcu. Chciałam Wam jeszcze pokazać, co mam dzisiaj na sobie, ale prawda jest taka, że chyba będę musiała zareklamować tą sukienkę, dlatego że materiał jest kiepski. Zaraz Wam pokażę, co dzisiaj zobaczyłam. Mam nadzieję, że to będzie widać o tutaj. Nie wiem, czy to widać, chyba tak. Ten materiał się tutaj poszarpał i po prostu robią się w nim dziury. Także teraz tą sukienkę chyba już zdejmę, żeby bardziej jej nie zniszczyć i odstawię ją do zwrotu, no bo bez sensu, jak będzie tak się działo, no to nie będę w takiej poszarpanej chodzić, a w zasadzie mam ją dzisiaj dopiero drugi raz na sobie. Ja uzupełniam płyny i zaraz skoczę podwieźć moją mamę na chwilkę do jednego sklepu. Aleks akurat pójdzie na drzemkę, więc w sumie teraz mam czas. Przebrałam się i założyłam sobie krótkie spodenki z H and M-u, te ciążowe. Do tego bluzka z Zary i marynarka taka biała z, też z Zary. Szofer podjechał, czekam teraz na mamę, szukam jeszcze jakiejś pomadki, ale w każdej torebce mam inną. O, może być ta. Nawet nie wiem, co to jest, bo już jest tak wytarte, że nic nie widać. Chociaż i tak będę mieć maskę. Ale ostatnio lubię mieć coś na ustach, a to jest w ogóle taki produkt, no takie masełko, więc fajnie nawilża też usta. I daje taki delikatny połysk, więc można zawsze sobie gdzieś tam na szybko maźnąć. A w ogóle to kocham tą torebkę i noszę ją cały czas, więc to był bardzo, bardzo dobry zakup. Cieszę się, że ją kupiłam, bo pasuje mi do wszystkiego, noszę na co dzień. Myślałam, że ona będzie na takie większe wyjścia, a naprawdę jest rewelacyjna. Mam nadzieję, że się też szybko nie zniszczy. Ja poprzednią torebkę, którą tak cały czas nosiłam, to była torebka z Pinko i powiem Wam, że jakość jest słaba, przynajmniej tej mojej. U nas dzisiaj taki polski obiad i jeszcze będzie nawet, słuchajcie, sok z kiszonego buraka.
Może być to tu, tu może być. Teraz te tylko może być tu.
Może być. A ja jestem dzielny pacjent?
Tak.
Super!
Jaki zadowolony! My już wróciliśmy i ja rozpakowałam zakupy. Zrobiłam takie zakupy stricte pod imprezę, więc nawet Wam nie pokazuję, bo no, tam są jakieś takie serki, winogrono, jakieś przekąski. Zresztą już wszystko porozpakowywałam i część zostawiłam takich rzeczy, które nie muszą być w lodówce, tutaj w torbie, takich snaków. I generalnie powiem Wam, że w tym roku miałam nie robić urodzin i w sumie nie robię, bo są chętni na imprezkę, ale tak, żeby posiedzieć tak zupełnie, wiecie, bez żadnej spiny, żeby tylko się spotkać. Kupię jutro jakiś tort, bo chyba nawet nie będę nic robić, bo nie mam na to sił. Więc tak, no i też troszeczkę za późno się za to bym wzięła. Także mm, no, jutro szykuje się jakaś taka, wiecie, mini, mini, mini imprezka. Oczywiście w Lidlu pani zapytała mnie o dowód, oni zawsze tam pytają, a ja po prostu dzisiaj byłam na maksa brzuchatka, bo w tej bluzce kupuję tutaj jakieś takie, wiecie, whisky, inne dziwne rzeczy. osiemnaście plus, no ale tak, dobra. Mm, to ja się zabieram za kolację, bo Aleks jest strasznie głodny i już po prostu marzy o kolacji, ja w sumie też. I tak, chłopaki się kąpią, a ja się zabieram do roboty. Zobaczcie, jaki mam chleb na kolację. On rano w ogóle był jeszcze taki cieplutki, ale teraz też jest chrupiący i na pewno będzie pyszny, tylko muszę go pokroić, oni nigdy nie kroją. Ale te chleby są naprawdę przepyszne w tej naszej piekarni osiedlowej.
Czytamy po angielsku. Joe and the Eggs. This is Dan. He's a big boy. This is Hannah. She is his sister. Dan is her brother. Big sister.
Idę po torcik, zobaczymy, czy coś mi się uda znaleźć ciekawego. Wiesz co, wzięłam takie, o, coś takiego. Banoffee się nazywa.
A, tak, wiem, znam to.
Bo nie było żadnych tortów, a stwierdziłam, że to będzie fajne i dzieci też chyba spoko. Yy, I jeszcze mam dla ciebie takiego misia ci kupiłam. <laughs> Hej! Jesteśmy w parku. Co prawda yy, przyszliśmy na taki króciutki spacer. Ja jeszcze nie zdążyłam się dzisiaj pomalować, mm, ale nie szkodzi. To jest park. Yy, odebrałam torcik, znaczy torcik, no ciasto takie, żeby było coś na słodko. No i teraz idziemy się przejść chwilkę. Paweł chciał sobie pograć w kosza, więc idziemy tutaj na boisko.
Jaki masz smak lodów?
Ja wi.
Biały. Jaki ty przystojny dzisiaj jesteś. No.
Żyje, żyje nam, żyje, żyje.
Już Wam na szybko pokażę, co dostałam. A dostałam dwie piękne rzeczy z Lilu, z biżuterii. I takie perfumy, zobaczcie, Jimmy Choo Illicit. Już Wam pokażę flakonik, ale one bardzo podobnie pachną do tych z Yves Saint Laurent Black Opium. Ja mam te właśnie perfumy i dlatego od razu jak powąchałam, to mi się skojarzył zapach, ale właśnie taki fajny na wieczór, jesienny. Zobaczcie, tak wygląda flakonik. I jeszcze pokażę Wam e, tą biżuterię z Lilu. Takie piękne kolczyki, ja je bardzo chciałam. To są e, niezapominajki, czy stokrotki? Nie, niezapominajki chyba. E, z masy perłowej. Przepięknie wyglądają na uchu. Ja już je właśnie widziałam u mojej szwagierki. Podpatrzyłam sobie i bardzo mi się spodobały, bo one przepięknie połyskują, ale to pokażę Wam jutro najwyżej w świetle dziennym. I taką bransoletkę z kamyczków, ona przepięknie wygląda i tutaj jak widzicie jest chłopczyk, koniczynka i dziewczynka. Śliczna jest ta bransoletka i bardzo ładnie wygląda. Też właśnie widzicie, połyskuje w zależności od światła. Także będzie super wyglądać jako taki dodatek do zegarka. Już zresztą widziałam ją na żywo i bardzo mi się podobała, także taki zestawik. A no i tu jeszcze coś słodkiego. Nie jadłam tego z Oreo Choco Brownie.
Napój. Koty. Dzieci młodzi. Koty napój. Ma jekaj.
A też mamy buziaka?
Jekaj na bum
Taką sobie skocznię znalazłeś? Wow! Ale wymyśliłeś zabawę. Świetna! Bajgiel z pastą jajeczną. Wygląda tak.
Bu.
Chcieliśmy wypróbować jakieś nowe miejsce na śniadanko i poszliśmy do Wesoła Cafe. Jest to miejsce, w którym już dawno chcieliśmy być, ale jakoś tak wiecznie albo było dużo ludzi, albo wybieraliśmy jakieś inne miejsca sprawdzone.
O, o, papo. Zobacz, o, papo. Tutaj o papo.
No i wybraliśmy tym razem Wesoła Cafe i czekajcie, bo tutaj strasznie huczy. I wybraliśmy Wesoła Cafe. Było bardzo dobre jedzonko, natomiast yy, tak miejscówkowo bardziej nam się podoba jednak Nowa.
Chyba będziemy jednak stałym bywalcem nowej. Nie możesz wsiąść? Jesteś przyblokowany? Jeśli macie na przykład taki wyjazd dwudniowy, sobota, niedziela, to polecam Wam jednak nową, bo naprawdę tam się fajnie siedzi. Są pyszne śniadanka w dobrej cenie. Macie też kawę, taką przelewową, białą albo czarną w cenie śniadania, także naprawdę opłaca się i no jest bardzo miło i przyjemnie na Kazimierzu. Ale na pewno będziemy też testować jakieś nowe miejscówki, bo trzeba, e, trzeba coś czasem zmienić, więc jeśli też znacie jakieś ciekawe, godne polecenia, to dajcie znać, to sobie sprawdzimy. Padłam, dopiero się przebudziłam, e, zasnęłam z Aleksem i jedziemy do rodziców na obiad. Chciałam Wam pokazać te kolczyki, które dostałam. E, przepiękne są, widzicie jak pięknie połyskują? Śliczne. Także polecam Wam zobaczyć, bo są naprawdę w fajnej cenie i to jest Lilu. O, były? Super, dzięki.
Dojać, dojać. Mamo.
Brawo!
Dajaj.
Finally don't get no
Leci.
Co tam leci?
fuss. Finally be riding on my way.
Majo.
Samolot?
Finally woke up with some luck in the book. I don't give what others someone someone say. Finally got my
Ale ładne, bezchmurne niebo. Jesteśmy na błoniach, Aleks tutaj szaleje. Jest godzina siódma trzydzieści, ja stoję pod diagnostyką i nie jest to pojemnik z moczem, ale jest to pojemnik na mocz, a czemu przyjechałam z nim, to później Wam wszystko opowiem. A ja przyjechałam zrobić zakupy na śniadanko.
They got my friends in the back on my roller. We gon' make it big one day. We gon' make it big, I said.
My właśnie wychodzimy na obiad urodzinowy, a Wam zapomniałam powiedzieć, o co chodziło rano z tym pojemnikiem na mocz. W tym pojemniku na mocz, słuchajcie, był kleszcz, którego znalazłam u siebie w niedzielę rano. I ten kleszcz, słuchajcie, obudziłam się w niedzielę rano i miałam go tutaj. Yy, oczywiście obserwuję to miejsce i na razie nic się nie dzieje, ale też wiedziałam już z moich jakichś tam do-, wcześniejszych doświadczeń i z rozmów ze znajomymi czy z rodziną, że można takiego kleszcza oddać do badania. Są różne oddziały w diagnostyce, chyba Synevo, jakieś tam Alab, laboratoria, naprawdę mnóstwo tego znajdziecie, więc myślę, że w każdym mieście gdzieś możecie takiego kleszcza oddać. Najlepiej do chyba czterdziestu ośmiu godzin. Pani się pytała, czy był żywy, ale niestety już nie, więc zobaczymy, czy uda się go w ogóle zbadać. Takie badanie kosztowało mnie sto osiemdziesiąt sześć złotych. Dla mojego świętego spokoju stwierdziłam, że chcę to sprawdzić. No i zobaczymy, co wyjdzie w tym badaniu. Wyniki będę mieć do trzech dni roboczych, więc nie chcę się tym stresować. Jakby zamykam ten temat. Mam nadzieję, że nic się nie podzieje, ale ja powiem Wam, że nawet nie wiem, gdzie go złapałam, dlatego że ja nigdzie nie wychodziłam za bardzo.
Jedyne co to wtedy Alex gdzieś tam po tych trawach latał, ale ja nawet siedziałam sobie na ławeczce, nie wiem, mo- może on mi go sprzedał. Nie mam pojęcia, ale mnie uwielbiają wszystkie takie robactwa, owady. E, niestety, więc muszę z tym uważać. Pamiętajcie o tym, żeby zawsze się gdzieś przeglądnąć, gdy chodzicie po lasach czy jakichś takich właśnie większych trawach. Mm, no ale ciężko też na to uważać, dlatego że no, trzeba by było z domu nie wychodzić, ale warto się oglądać. No ja właśnie go w miarę szybko zlokalizowałam, pewnie siedział na mnie całą noc, bo zobaczyłam go dopiero rano, już był wczepiony. No ale mm, ble, nie chcę o tym myśleć. Zobaczymy, mam nadzieję, trzymajcie kciuki, że nic tam nie wyjdzie, ale mm, no tutaj daję Wam info, że możecie takiego kleszcza sobie przebadać.
Nie.
Pokażę Wam się, jak wyglądam i idziemy jeść.
Hmm.
O, tak wygląda zegarek. Chciałam go założyć, ale niestety nie mogę, dlatego że jest za duży. Musimy zmniejszyć tą bransoletę. Co prawda mierzyliśmy rękę i nawet tutaj, jak widzicie, troszeczkę nam odjęli z tej bransolety, ale i tak po prostu lata mi dookoła, więc muszę e, pójść do zegarmistrza i przymierzyć, żeby mi to fajnie jakoś skrócił. O, nawet teraz widzicie w świetle dziennym tak wygląda. Bardzo mi się podoba.
We gon' make it be just stay in the, stay in the moment. Stay in the moment with me. Give you a moment to give you a moment of me. Smell all the roses, smell all the roses with me. Just give you a moment.
Zmniejszyłam ten zegarek, tak on wygląda. Niestety nie dało się bardziej, to był maks, jaki w ogóle dało się jakby odjąć z tej bransolety. No ale tak to wygląda. Podoba mi się. Wracamy ze spaceru i zobaczcie, co pod drzwiami było. Taki piękny bukiecik od zespołu mojego, Glow. Tutaj są życzenia, zobaczcie. Wow, ekstra, dziękuję, śliczne. Jeszcze zapomniałam, że przyszła przesyłka z Zalando z kosmetykami Kerastase. Yy, chciałam wypróbować. Nie wiem, czy warto, czy nie, bo opinie są różne, jak Was pytałam, ale polecałyście ten nektar yy, termiczny. No i właśnie chciałam taką serię do blondu, także yy, mam te kosmetyki trzy i dam Wam znać, czy warto, czy nie, a ja się z Wami żegnam w dniu dzisiejszym. Mam nadzieję, że film Wam się <laughs> podobał. Aleks cały czas gada, musicie mi wybaczyć, ale go się nie da uciszyć. Do zobaczenia, buziaki, pa!